5 pomysłów na prezent dla domu. Niby nic prostszego niż wybrać coś dla domu. Ale w praktyce to niemały problem. Rozwiążmy go. Zacznę od czegoś na czasie. To zegar ścienny na płycie magnetycznej. A to oznacza, że jego tarczę można dowolnie zaprojektować. Na przykład ozdobić wspominkową fotografią, dodać świąteczną kartkę z życzeniami, czy jakiś śmieszny akcent. I jeszcze zostanie miejsce na listę zakupów. Chyba żaden zegar nie ma aż tylu funkcji. Mój kolejny pomysł to domowa mini szklarnia. Jest lekka i nie zajmuje dużo miejsca, a z powodzeniem wyhodujemy w niej własne zioła czy niewielkie rośliny. Idealne rozwiązanie dla tych, którzy cenią sobie smak i zapach świeżych ziół i lubią pobawić się w ogrodników. A kiedy już rośliny zakwitną, to bardzo fajny element wystroju wnętrza. No mówię wam, żywa ozdoba domu. Podobnie jest z gazetownikiem. Może mniej w nim życia, ale na pewno sporo treści. No i przyznacie sami, wygląda stylowo. A taki gazetownik to zresztą nie tylko dekoracja wnętrza, ale też sposób na porozrzucane po pokojach magazyny. <laughs> Brzmi znajomo, co? Ten prezent przyda się w każdym domu, w którym gospodarze lubią odpocząć przy ciekawej prasie. No a co do szukania, to co powiecie na skrzynkę na klucze? Mała, ładnie zrobiona, będzie pasowała raczej do każdego wnętrza. A przede wszystkim zniknie problem wiecznego szukania kluczy. I coś wam jeszcze podpowiem. Pomalujcie ją. <laughs> Dzięki temu ją ożywicie i dodacie coś od siebie. Proste, a osobliwe, prawda? No i właśnie, prawda. <laughs> Jak mówią in vino veritas, więc nie ma co chować butelek po szafkach i piwnicach, tylko za pomocą pięknych stojaków, takich jak te, ozdobić kuchnię czy salon. Tutaj mamy prosty, ale bardzo fajny i pomysłowy stojak z bambusa, albo trochę większy, odważniejszy projekt z ciemnego drewna. Możecie dopasować wybór do wystroju wnętrza i spokojnie wyczekiwać zaproszenia na wieczór przy lampce wina. No i to już wszystkie moje pomysły na udany prezent dla domu. Jeśli wybraliście swojego faworyta, to w opisie filmu znajdziecie linki do aukcji. A pomysły na prezent dla mamy, babci czy brata już czekają na naszym kanale.